Baju, baju, wtedy widzę w raju, raju Kongo. Trzyma się, chłopcze, trzyma się. Ona się w tobie zakochała, chce się pasować. No. Będzie tylko, ja się nie wtrącam. Ale ona od dołu zaczyna, to już nie wiem, jak to będzie. <laughs> Chyba na grzędzie. Ale takie coś widziała pani, nie? Lotnisko przygotowane, wszystko. No najpierw ląduje, ląduje Wałęsa. Później ten z Ameryki, ten z Chicago, no coś pięknego. A na końcu ląduje Radio Maryja. I będą śpiewać ze mną. <laughs> Oj boli, oj boli, kapeluszek rozboli. Dzisiaj, dzisiaj damy, serduszka wam pomagamy. Jeszcze trochę, nie? Bo owca jeszcze trochę, nie? Ja się zapominam, bo mam miażdżycę. Ja mam miażdżycę drugiego stopnia. A zapraszam cię kiedyś, jak będziesz miał czas, kochany, do Fary Poznańskiej. Tam się od pięciu lat wychowałem. Nie byłem ministrem, ministrantem. Księdzu wino nalewałem, a zakrysty by się zawsze wypijali. Księdza by oszukiwali. A ksiądz wykrywał się. Ten przewielebny mówi, co, co to jest z wami? Ja my wtedy wodę piję. No ksiądz mówił, że woda się wino zamienia. To by wino wypili, a księdzu wodę by zostawili. <laughs> Jak kłamał, nie? Widzicie, jak kłamał? To popsuło się coś? Ja panu naprawię. Jeden starszy mechanik ze szkoły jest zasadnikiem samochodowym na Rataje. A mój kolega Grzesiu Górecki też się wychował, już nie żyje. Ale ja żyję. Jestem dzisiaj w Madrycie, tak jakbym był na szczycie. O, to są te, te wieżowce, nowe działki. Tu jest wejście, taka furtka, kluczyk wisi przy pompie.
Moja Helenka chciała być pochowana, mój Stasiu, żebyś daleko nie chodził, blisko pompy. No i pochowali ją koło pompy. A wiesz, co się stało? Po trzech miesiącach pompę przenieśli, a ją zostawili. <laughs> Tak, zapraszam cię, powiedziałem, to była taka kurtyna do góry. Jak wczoraj byłem w operze poznańskiej, wiecie, co grali wczoraj? Halka, wczoraj była Halka. No coś pięknego. Ja zapłakałem, bo na balkonie siedziałem. Jezus, jak ona Halkę podniosła do góry, wiecie, co zobaczyłem? Straszny wzór. <laughs> Idziemy na wzór. Tak, tak. Dziękuję wam za humor. Dziękuję wam za serduszko. Niech pani nie płacze. Nie płacz, nie płacz. Biedy objadę. A kto to śpiewał? No zgadnij. Mój kolega, wychowanek. On chodził na inżynierstwo do tej szkoły. Nie znałeś go, nie? No Piotr Szczepanik. To taki roj był jak nie wiem. Niech pani powtarza też, bo dzisiaj jest powtórka i jest łamigłówka. Naprawdę. Zgadnie pani? Buda, uwiązany kotek i co robi? No miauczy, woła miał, miał. No ja ci nie dam, bo nie mam. A ona miał. Jak była kuratorka, do mnie przyszła. Dzień dobry, dzień dobry. Momencik, a co pan teraz potrzebuje? Niech pani poczeka, bo ja nie mam klucza od furtki, a przed panią nie przesadzę przed panią pod płot, bo by pani się zahaczyła i później pani by się zobaczyła. A co pan potrzebuje na ten, na ten okres? No momencie kierownika poproszę. Ona tak patrzy, a ja kota przyprowadzam, wiesz? Niosę kota. Ona mówi, tyle lat pracowała w kuratorium i w tym, jak to się nazywa, na Alei Niepodległości też. Ale ona mówi, jeszcze z kotem nie rozmawiała. To chociaż raz pani nie pogada, kotem to powie kotek, co ja potrzebuję. A kotek powiedział, miau, miau. To widzi pani, wie co my dostanie pan, za to miał. Z rodzinami się pytuje.
Jest ładne przejście tu, na stadion Lecha. Tu my kiedyś szli z kolegami. Ale my się nachlali tu. Jezu, na zakręcie, Jezu. Ale my byli na bombani. Dzień dobry panu. No ładną masz komórę. Chociaż to gruba, ale jest ładna. Myślę, że to tak. Ja mam moją komórę. Ja mam Nokię, Nokię, tak, ja mam Nokię, Nokię, no, no. Przy wysiadaniu zaśpiewam, chociaż struny mi pękły, ale taki mały obereczek. On chciał, on chciał, ona mu nie dała, na guziołek, na pętołek sobie zawiązała. Nie będę stracił.